Ja wiem, że to są jakieś środki, które nie zostały wykorzystane w puli z lat dwa czternaście dwa dwadzieścia, jeśli chodzi o P R O W, natomiast wszyscy doskonale wiemy, że zapotrzebowanie na wodę i na kanalizację jest bardzo duże. Mamy bardzo dużo miejscowości, które wymagają inwestycji, a znając dzisiejsze uwarunkowania finansowe wykonawców, no, mamy tu w, nasz, w tym przypadku środków jedenaście przecinek dwa miliona złotych, a robimy odcinek wodociągu na ponad cztery kilometry nieznacznie i kanalizacji również ponad cztery kilometry, więc krople w morzu potrzeb. No ale taka była decyzja resortu, tyle otrzymaliśmy dodatkowych środków. Dzisiaj cztery gminy wręczymy umowy, podziękujemy za to, że aplikowali i będą te inwestycje realizować. Nie mamy jeszcze odpowiedzi w, z Ministerstwa Rolnictwa w sprawie K P O, gdzie zwróciliśmy się również o dodatkowe środki na, na wodociągi i na kanalizację i my ma-, mamy nadzieję, że ta decyzja będzie pozytywna i otrzymamy kolejne środki.
Prawie pięć milionów złotych na budowę pierwszego etapu kanalizacji wysokiej. Bardzo ważna miejscowość, bo leżąca w dorzeczu naszej rzeki Odry, czyli Wysokiej. Tak jak powiedziałem, rzeka to Opa, górska rzeka, która w tym roku niestety nam też wylała. Myślę, że wszystkie miejscowości leżące w dorzeczu Odry powinny być traktowane priorytetowo, skoro mówimy o odbudowie środowiska naturalnego zniszczonego przez katastrofę na Odrze, to powinny być priorytetowe inwestycje.
Będziemy budować sieć wodociągową, prawie dwa i pół kilometra, dwuipółkilometrowy odcinek właśnie sieci wodociągowej. Jeszcze tej sieci tam nie było, bo to jest połączenie tak naprawdę dwóch miejscowości z naszą gminą, bo do tej pory oni byli zapatrywani przez wodę z gminy Kluczbork, prawda? Także dla nas bardzo ważna inwestycja i tak naprawdę myśleliśmy, że no nie do zrealizowania, bo wniosek składaliśmy już bardzo dawno, a w tym roku cudowna informacja, bo tak naprawdę informacja taka, że możemy wybudować, mamy na to dużą ilość miesięcy, ale bez żadnego problemu wiem, że uda nam się to zrealizować.